A pojutrze bez koszulki.
Święto rolników to czas radości i zabawy. Tak było w minioną niedzielę w Myszkowie, gdzie odbywały się powiatowe dożynki. Po mszy świętej zaproszeni goście, czyli politycy, samorządowcy, koła gospodyń wiejskich, zespoły ludowe oraz bohaterowie tego dnia rolnicy, w korowodzie dożynkowym udali się na wielkie świętowanie. Jednak taki dzień to nie tylko radosne świętowanie, to także refleksja.
Jak czynić, by wieniec naszych spraw był tak różnorako piękny, jak ten dzisiejszy, a efekty działań dorodne, jak bochen świeżego chleba.
Witając zaproszonych gości, starosta myszkowski przypomniał krótką historię dożynek, jak to drzewiej bywało.
Wcześniej się kosiło, a jeszcze wcześniej się żęło. I byli tak zwani żeńcy. Jak już to, co było na polu, zostało zebrane, wtedy były dożynki.
Na uroczystościach nie zabrakło występów zespołów ludowych oraz obrzędów związanych z dożynkami. Najlepsi rolnicy z powiatu otrzymali statuetki, choć trzeba dodać, że ziemia myszkowska jest bardziej przemysłowa niż rolnicza.
Ale w okolicznych gminach, jak w Niegowie, w Koziegłowach, w Żarkach, w Poraju może trochę mniej, to jest dużo rolników i takich, którzy w tej chwili z rolnictwa się utrzymują całkiem nieźle.
I to oni podtrzymują tradycyjność pracy na roli.
To zawsze żywność i produkcja i praca na roli będzie zawsze takim elementem, który będzie się podkreślać. I nie będzie to tylko wartość przekazywana tradycyjnie, ale myślę, że wartość, którą będziemy kultywować. Zresztą już dzisiaj mamy tego przykłady, że Polska, będąc w Unii, zarabia właśnie na tym, że pokazujemy swoją naturalność.
Wicemarszałek województwa śląskiego Mariusz Kleszczewski dodaje, że rolnictwo to nie tylko produkcja, ale to także handel i tu rolnicy mogą liczyć na pomoc.
Zostało dofinansowanych 15 targowisk, czyli te rzeczy, gdzie mogą rolnicy sprzedać swoje płody rolne, gdzie zbliżamy i pomniejszamy ilość pośredników, tak aby można było polski produkt sprzedać na polskich targowiskach.
Jednak nie ma co ukrywać, nie każdego rolnika stać na zakup drogich maszyn, które ułatwiają pracę na roli czy zbiór plonów.
Rolników pewnie wszystkich nie stać, natomiast jest to też kwestia ich wzajemnego zorganizowania i gdy dzisiaj patrzymy na polską wieś, ta struktura polskiej wsi się zmienia. Kiedyś gospodarstwa rolne były dużo bardziej rozdrobnione niż ma to miejsce dzisiaj, a w tej chwili mamy już gospodarstwa takie 20-30 hektarowe i więcej.
Tegoroczny bochen chleba na ręce gospodarzy dożynek złożyli starostowie Ewa Jagusiak i Krzysztof Kłosowicz.
W tym chlebie widzę pracę ziemi i życiodajnych słońca promieni. W nim spracowana ręka rolnika ze szczodrą ręką Boga się spotyka. Bochen chleba na twym stole przypomina wieś i pole.
Starościna Ewa Jagusiak podkreśla, że zawsze trzeba dziękować za plony, jakie by one nie były.
Każdego roku rolnicy chcą podziękować, jakie by plony nie były, czy mniejsze, czy większe. Chcą podziękować i uczcić te dożynki właśnie w taki sposób, podziękować Panu Bogu za wszystko tym chlebem.
A jest za co dziękować?
Jest za co dziękować, nie ma na co narzekać, pogoda dopisała, plony jakie takie zebrało się.
Mówią to też sami rolnicy.
Tak, jest za to dziękować Bogu.
A gościom do późnych godzin wieczornych przygrywały kapele, zespoły ludowe, jak chociażby Jurajskie Igraszki.
Boże się, ja się długo, czy tak nieładnie. Boże się, ja się długo, czy tak nieładnie.